Dzień dobry, dzisiaj kolejna czereśniowa odmiana, czyli Vega. Odmiana pochodząca z Kanady. To jest właśnie Rivan. Ja może pokażę go tak, bo to jest duże drzewo u nas. Będziemy je już zbierać pomału. Nagrywam film w sobotę. Ja sobie czasami nagrywam na zapas w sobotę wieczorem, więc myślę, że będziemy nagrywać, yy, nie nagrywać, Jezu, e, zbierać pewnie we wtorek. I tak on wygląda. Niestety trochę już te szpaki zaczęły atakować tę wegę. Ale jest całkiem ładna, całkiem dużo jest jej w tym roku. Zresztą to też jedna z tych odmian, która zawsze jest, której jest właśnie sporo. Jakąś zaraz sobie ładną wybierzemy. Ona już właściwie osiągnęła swój kształt, swój, e, znaczy swoją wielkość, swoją barwę, bo ona jest właśnie taka żółto, pomarańczowo-czerwona, tak można byłoby ją określić. Jakąś ładną, dużą sobie znajdziemy, taką dużą i zważymy ją, co? Co myślicie? Te są takie duże, ładne. I zaraz ją sobie... Ta jest taka największa, nie? Bez ogonka oczywiście. Jest spora, prawda? Piękna odmiana. Gęsta. Łopocze nad nią jastrząb sztuczny. I sobie ją zaraz zważymy. Taką. Ładna jest. To jest bardzo stare drzewo. Nie wiem ile ma lat, ale jest no... Nawet no, widać, no, że jest bardzo stare. Nie wiem, ze dwadzieścia ma. Bardzo pięknie się rozrosło. Było mocno ścięte, a mimo to i tak ma dużo owoców. O. No niestety trochę tknięte już przez te wstrętne szpaki. No dobrze. Zaraz tutaj wyzerujemy. Coś tutaj się nam zrobiło. Zero. dwanaście gramów. Widzicie? dwanaście gramów. Aż jeszcze sprawdzę, bo nie dowierzam. Zero. No, dwanaście gramów bez ogonka. Więcej niż Rivan i czternaście teraz się zrobiło. Zaraz, moment. A tak, bo jeszcze raz wyzeruję. dwanaście gramów, tak. dwanaście gramów, czyli jest większy od Rivana i Burlatu. Ale rzeczywiście jest duży owoc, prawda? Zobaczcie. Piękna odmiana z Kanady. I tak właśnie wygląda nasza, nasza Vega. Piękna. Będzie niedługo zrywana. To na tyle. Do widzenia.